Tylko w chłopiecku. Radioła. Rozdział 10. Dużo śmiechu i niespodziana wizyta. Było dużo śmiechu u pana byle jak. Brzuszek cudaczka, wyśmiewaczka, był zawsze okrąglutki i pełen. Zawsze był pękaty ze śmiechu jak to ziarnko grochu. Tylko do szkoły cudaczek nie chodził z chłopcem. Bał się, że pan Bylejak chodzi do tej samej szkoły, co Beksa. A spotkać się z Beksą? Nie, za nic. Zato czekał zawsze koło progu na powrót swego przyjaciela. Ledwo pan Bylejak ukazał się w drzwiach, już cudaczek turla się ze śmiechu po chodniku. Rano mama wyprawiła go uczestanego, czystego, porządnie ubranego. A teraz hmm, na brodzie atrament. Na nosie czarna plama. Zdaje się, że to smar. Pewno pan byle jak przyglądał się po drodze na prawie auta i wścibił nos za blisko. Czapka na jednym uchu. Kołnierz od fartucha pod fartuchem. A kołnierzyk od koszuli. Sterczy jednym rogiem nad fartuchem. Nawet koszula z jednego boku wyciągnięta. I i taki wielki chłop. – Jak on wygląda? Uh, – uh, ryczy uradowany Cudaczek. A po obiedzie zaczyna się odrabianie lekcji. Teraz Cudaczek za nic nie odejdzie od chłopca. Siedzi mu na czubku ucha i wyciąga szyję, żeby lepiej widzieć, co się w zeszytach wyrabia. – Mamusiu, zadanie mi nie wychodzi. Przychodzi mama. Ogląda zeszyt. Sprawdza w książce. Ma się rozumieć. Zero tak napisane, że wygląda jak sześć, albo siódemka jak jedynka, i zadanie źle wypadło. Potem pan byle jak pisze ćwiczenie. Pisze i co chwila zerka w okno, co też tam na podwórzu się dzieje. A wyśmiewaczek wyciąga szyję, krzywi się, marszczy, bo nie może przeczytać. Nic dziwnego. Tu i nie ma kropki, tam dwa razy wpadły na siebie, że wyglądają jak jeden wyraz. A już ogonka przy oję nie ma nigdy, ani przecinków nad ni albo si. Gdzie ma być rąk, napisane rak. Zamiast harcerze podnieśli nosze, napisane Harcerze podnieśli nos. Resztę pan byle jak zjadł. Uu u, u piszczy cudaczek. Kto zgubił nos? Czyli to nos? <laughs> Tymczasem pan byle jak zamyka zeszyd od Polskiego. Jest bardzo zadowolony, że już ćwiczenie odrobił będzie bał się jutro w szkole. Hi, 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 zaśmiewa się licho niepoczciwe. A pan byle jak sięga po do przyrody. Pani dyktowała im o kocie. Trzeba się tego nauczyć. Ba, ale co to jest? Pan byle jak tak na baz grał, tak pozjadał wyrazy i litery, że nic nie może zrozumieć. Kot chodzi cio, bo moe bzur w su poduczki łapk. Co to może być? hi, hi, hi. Hi, to chyba po chińsku, hi, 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 hi. ześmiewa się cudaczek. Przyszła na ratunek mama. Nic nie rozumie. Przyszedł na ratunek starszy brat pana byle jak Wojtek, który już do liceum chodzi. Ale i Wojtek nic za nic nie rozumie. Taki bazgracz powinien być w pierwszej klasie, a nie w trzeciej, powiada. Tego sam król Salomon nie odgadnie. Skończyło się na tym, że pan byle jak włożył palto, byle jak wcisnął czapkę, byle jak i popędził do kolegi. Przyniósł zeszyt kolegi i z niego przepisał lekcję pod okiem starszego brata. Kot chodzi cicho, bo może pazury wsuwać między poduszki łapek. – Mamo! – woła Wojtek ze śmiechem. – Już wiemy, co to znaczy bzur wsu, pazury wsuwać. Hi, hi, hi. Cieszy się wyśmiewaczek i z całej siły przytrzymuje napęczniały brzuszek. Jakby kto chciał zebrać wszystkie historie pana byle jak, to musiałby napisać osobną książkę. To też cudaczek był pewien, że przesiedzi tu kilka lat i nigdy nie zazna głodu. A tu na Wielkanoc nieszczęście. W pierwsze święto mama powiedziała: Wiecie, chłopcy, przyjdzie dziś ciocia z włodziem. Włodzio już zdrów po odrze. Pysznie! ucieszył się pan Bylejak. Wtem ktoś dzwonił do drzwi. To pewnie włodzio, woła pan Bylejak i pędzi do drzwi. Cudaczek też ciekawie wysuwa główkę jak cebulkę spod kołnierza. I cudaczkowi robi się słabo. Wchodzą jego znajomi. Pan Beksa ze swoją mamą. Gwałt ratujcie! krzyczy wyśmiewaczek i rzuca się do drzwi. Ale drzwi już zamknięte, więc cudaczek daje ogromnego susa w górę i buch przez dziurkę od klucza. Tylko mignęły jego cienkie nóżki i już był za drzwiami. Radiowa. Esfet,